Resovia wiosną przejdzie wielki egzamin dojrzałości. Niewielu kibiców postrzega tą drużynę jako, jako rewelacyjnego beniaminka, który, który no, przebojem wdarł się do, do czołówki drugiej ligi. Raczej postrzega, postrzegana jest Resovia teraz jako jeden z faworytów do awansu. No i jeśli piłkarze sobie poradzą z presją, to myślę, że przy ulicy Wyspiańskiego latem możemy zobaczyć piłkarzy pierwszej ligi. No, co byłoby dużym wydarzeniem, biorąc pod uwagę fakt, że Resovia po raz ostatni na tak wysokim szczeblu występowała szesnaście lat temu, więc całe pokolenie kibiców wyrosło, które, które nie pamięta, jak, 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 jak Pasiaki rywalizowały z Lechią Gdańsk, Jagiellonią Białystok czy, czy Polonią Warszawa. U siebie Resovia punktów raczej nie gubi, ale nie jestem pewien, czy, czy, czy własne boisko w spotkaniach z, z Niecieczą, Kolejarzem Stróże bądź Startem Otwock będzie aż takim atutem, biorąc pod uwagę, że to, to, to Rzeszowianie będą zmuszeni atakować, no a na, na nierównym, grząskim boisku przy ulicy Wyspiańskiego łatwiej jednak się bronić. Ciekawi mnie, na których pomocników postawi trener Mirosław Hajdo, bo konkurencja jest olbrzymia. Z korzyścią oczywiście to może wyjść drużynie na, na, na korzyść, pod warunkiem, że ci piłkarze, którzy, którzy powędrują na ławkę, no nie zaczną się obrażać. Jeśli chodzi o transfery, zimą do Resovii trafili, trafili zawodnicy niechciani w innych klubach i trochę zapomniani. Natomiast no, no nie ulega wątpliwości, że Piotr Klipała bramki potrafi zdobywać, że Adrian Berger potrafi dryblować na skrzydle, że Artur Minasjan jest w stanie kreować grę. No, choć tutaj może kreować grę, prowadzić grę, zobaczymy, jak on, czy, czy nie będą sobie wchodzić w drogę z architektem numer jeden, czyli Kamilem Walaszczykiem. No, tu też trener Hajdo będzie miał jakiś, jakiś orzech do zgryzienia, żeby tych dwóch zawodników o chyba takiej podobnej charakterystyce obok siebie gdzieś tam wkomponować. W ogóle Artur Minasjan to no, mam taką nadzieję i pewno nie tylko ja, że, że tej szarej lidze doda jakiegoś kolorytu. Jest to piłkarz ym, ym, dobrze wyszkolony technicznie, doświadczony, y, z przeszłością w, w europejskich pucharach, y, mający za sobą grę w seniorskiej reprezentacji Armenii, więc No oby, oby, oby pokazał, że mm, warto było go sprowadzić.